Hej, cześć, siemanko, z tej strony Denzee, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek z Króla Wieży na serwerze mineplay.pl. Może być dzisiaj trochę gorsza albo lepsza jakość audio, ponieważ nagrywam innym mikrofonem, tym wbudowanym w słuchawki, więc no dobra, ja już idę na Króla Wieży i widzimy się, jak się zacznie runda. Pa! Dobra, jak widzicie, jestem już w rundzie, zagłosujmy na normala i na normala. Więc będzie normal, normal na mapie Szlam i w sumie mój plan to jest taki plan, który często wykonuję na tej mapie, czyli po prostu bye bye. Jupi. Teraz niszczymy... O, grzyba mam. Na razie mam same useless rzeczy, nie wiem, czy widzicie. O Boże, o Boże, ja jestem jakiś głupi. Czy jestem taki pro dobry? No, już przegrałem. Ogólnie, no to... O, zabiję tego typa. No, ogólnie może ten odcinek być nudny, ale dobrze, zacznijmy nową grę. Tamta runda się nie liczyła, powiedzmy. Co będzie? Dajmy chaos i dajmy... Jaka jest mapa? Otchłań, no to Lava Rise. Okej, będzie chaos Lava Rise. Dobra. O kurde, lecimy. Nawet wam nie wytłumaczyłem, o co chodzi w tej grze, ale chyba już rozumiecie. Jest tryb normal, jest tryb Lava Rise. O dobra. Na normalu po prostu dostaje się co 3 sekundy. O, weksa mam. Co 3 sekundy się dostaje jakiś blok i po prostu jakby no wygrywa ten, który ostatni przeżyje. Za to na Lava Rise'ie po prostu wygrywa, znaczy no lawa się podnosi i to tyle. A na chaosie działa to tak, że co 20 sekund się dostaje cały slot jakichś randomowych rzeczy. Wiem, że źle to wytłumaczyłem pewnie, ale... Dobra, na razie widzę, że mam tutaj dobry plan. Ktoś ma kuszę! Proszę, żeby on nie miał... Strzał. Uuu, dobrze, że ja tą wodę tam wylałem. O nie, o nie, o nie! No i GG. Dobrze, zacznijmy nową rundę. Tamtych rund nie było, jestem trochę tragiczny. Jest kres, więc... Dobra, dajmy normala i Lava Rise. Chociaż jakby był normal, normal, to bym mógł z łódką tam na dół zeskoczyć. I się jakoś zabunkrować. Nie wiem, coś tam wykombinujemy. Jak widzicie, ja mam czerwoną klatkę. Bo trochę na tym trybie grałem, trochę monet zgromadziłem, no i kupiłem sobie taką. Dobrze. I mam też dużo innych rzeczy dostosowane. Okej, beton. Kocham Wersow. No co to są za useless? No co to ma być? O, cobblestone.
Schodki. Łóżko. Czemu ma bloków nie widzę? Nie wiem, może ten Optifine coś. O, dobra, już widzę. O, Zoglin. To sobie zostawię. Królik, mogę sobie zostawić. <gasps> Elytra! Dobra. GG, panie. GG. Jakby sobie mogę zlecieć na dół sam. Dopiero teraz tym... O, wygrałem! Ha! Ale to była łatwa rundka. Ten Hoglin chyba kogoś zrzucił. No dobra, to była łatwa i fajna runda. Dobrze mi to wyszło. Ale bardzo szybko to ogólnie trwało. Dobra. Zima. Ogólnie wam pokażę, co tu można kupić i co ja mam. Ostatnie słowa. Ja mam oślepłem, oślepłem, z tego co pamiętam. Efekty strzał, dźwięki śmierci. Ja mam Endermana. A czy on jest w ogóle wybrany? Nie wiem. O kurde, chaos. Na chaosie to jest niefajne, że jak ma się zbroję, to... Kurde, szkoda, że lava rise, bo mam łódkę. To jest najgorsze na chaosie, że jak się ma jakąś zbroję, to ona znika. Co na mapie? Na mapie nic. Nie potrzebuję tej mapy, nie potrzebuję niczego z tych wszystkich rzeczy. O, złota marchewka. Szkoda, że jej nie użyję. Nie no, mogę sobie ją teraz zjeść, jak ma się zmarnować. Jajko! O, ja to jajko mogę dobrze wykorzystać. Idiota. Dobra, zjem tą marchewkę. Aha, zapomniałem, że mam full i nie mogę jej zjeść. To ja to wyrzucę. Okej, budujemy się do góry. Jakby jest też taki trik, że można po prostu te rzeczy wyrzucić i później od nowa podnieść, ale... W ogóle dostałem dwie takie, a nie. Prawie dwie takie same, dwa takie same slaby. Co tak szybko już? Dobra, zrobiłem sobie tu taki kącik. Okej, fajne rzeczy nawet. Tak, drewno mamy, bardzo dobrze. Zaraz będę na limicie. O, już jestem na limicie, dobra, to sobie tu zbudujemy coś takiego. Ze schodków. Jeszcze tu mogę sobie płotek dorzucić. No i dobra, chillujemy tutaj. Co? A, pillager, dobra. I woda. Z kijanką. Kijanko, nie, nie umieraj. No niestety, przykro mi. Czekaj, jednak tą wodę trochę źle postawiłem. Przepraszam, Kijanko, musiałem. Nie, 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 nie! Największy idiota tego świata. Miałem wodę, ale jestem taki głupi, że ją... O Boże. O, sniffer. Mogę sobie go postawić. I lama. No, dobra, mam zwierzyniec tutaj. Ogólnie. Mleko! O, piglin!
Beacon. Spoko rzeczy dostałem. Śnieżkę mam! Kurde. Szybko! A bo tylko dwie osoby zostały, ja mam teraz szansę. Ta śnieżka niezbyt dużo zrobiła. <gasps> Woda znowu! Jest! I ten, tata. Nie! Żyję. Ale już nie żyję. GG dla tego typa, co wygrał. Okej, mapa polana, więc daję normala i normala. Okej, będzie normal, normal. No i dobrze. Skupmy się. Mógłbym spróbować skoczyć do tej wody. A, no właśnie. Ale nie muszę, ja mogę tak zrobić też. Bo tych pnączy się złapę. No jesteśmy. O, walka, walka! Typ z peleryną Optifine, on ma kilof! O Boże, on ma kilof! Nie, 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 nie. Motyka. Po co mi ta motyka? Mogę se klikać, żeby robić te pola. <gasps> Chłopie, dalej chcesz się bić? Dalej chcesz się bić? Dalej chcesz się bić? No chyba już nie chcę. O nie, Endermite. Ała, ała, zostaw mnie! Boże, nie, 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 jestem takim idiotą. To zaraz, to małe gówno mnie zaraz zabije. Dobra. Okej, podbudowywujemy się do góry, żeby być bezpiecznym. Też mogę te pnącza zniszczyć, żeby oni nie mogli nic zrobić. Sakiewka! Tylko po co mi ona? Nie wiem. Blok trawy. Ale jak dobrze, że tą siekierkę dostałem. O, pyli kwiat. To, co jest tam właśnie na górze. Dobra, jesteśmy już wysoko. Co jest? Jakiś w ogóle parkour. <laughs> Co jest? Czemu ja takie wąskie bloki dostaję? Okej. Jak już wysoko jestem. Teraz to na luzie. A nie, bo w tą wodę się nawet nie da trafić, a ja chciałem tam skakać. Dobrze. <gasps> Głowa creepera! Jupi, ale fajnie. Nie wiem, po co mi ona kompletnie. Woda by się przydała. Dajcie wodę. Mógłbym grzyba urosnąć, ale nie mam lama handlarza.
O, alaj. Chodź, masz barwnik. Miska. Okej, tu sobie mogę na deski. Jakoś damy radę. O, kaktus to nie użyję go. Ocelot. Spadaj! <gasps> Wither! A jak go postawię, to się może źle skończyć. O kurde. Może jednak go postawię. Typie. Czy to jest ten typ, z którym ja kiedyś już grałem? Czy to jest Bowser? Czy to jest Bowser Junior? Bowser? Tak, to jest Bowser Junior! Ja z nim grałem już. Dużo razy. Boże, ile on mi temu wyrzucił. Zróbmy sobie porządek. Boże, ile useless... O, rusztowania. Ile uselessów. Mam nadzieję, że Bowser nie chce mnie zabić. Byłoby smutno. O, jaką mam zbrojkę fajną. Mam Withera, typie. O Boże. Weź tego pająka! Bowser! Nie zadzieraj ze mną, ja mam Withera. Bye bye, Bowser. Ha, wygrałem! Dobra. To było przemyślane. No co, chyba sobie zagramy ostatnią rundkę i kończymy ten odcinek. Teraz chyba Withera głośniej słychać ode mnie, więc się muszę drzeć. Nie wiem, jak ten mikrofon dokładnie działa. Ale GG. Czy jest tu Bowser? Nie ma Bowsera. No. Ale dobrze to przemyślałem. O nie, normal, normal, proszę. Tak. Nie chcę chaosu na tej mapie, ta mapa jest fajna. Jest, normal, normal. Dobra. Niestety na razie nie zaskoczę. Teraz też nie. Teraz też nie. O, beacon! Dobrze, że chociaż bloki. O! Mam to samo co to. A nie, on ma ciemną zębową. Buty diamentowe! Dziękuję. Ile itemów? Bałwan? Nie wiem, możesz sobie tu siedzieć. O, ten, windykator. Czy tam jakąś się... O, slime! Slime! Nie pamiętam, na jaką wysokość może slime skakać. Windykator ma... Znaczy nie, nie pamiętam, jak on się nazywa, to chyba nie jest windykator. Ale on ma siekierkę, więc nic mi nie zrobi.
Świecąca kołamarnica. Niech sobie żyje. <gasps> Trójząb! Czemu ja jestem tutaj? Ale mogę wlecieć wodą. Ale mam trójząb, najlepszą rzecz prawie. Dobra, zespełnijmy tego obrońcę. A, bałwan go będzie zabijał, no tak. Ale bałwan już nie żyje. Slajma jeszcze. Malutki. Ty, windykator! Nie chcesz może dostać trójzębu? Nie no, bo go stracę. Jest tam ktoś, kto chciałby dostać w głowę tym trójzębem? Jakby jak ja to przegram, to jestem totalnie głupi. Ja mam trójząb, ja mam mega dużą szansę to wygrać. Dobra, jeszcze chyba dalej nie buduję. A no tak, tu slapis. Najgorzej. Łóżko. Wither! Dziękuję za Withera. O, już wygrałem! Ha! Trójząb miałem, Withera miałem, dobra, no to co? To by było na tyle w tym odcinku, ja się z wami żegnam. No i co? Do następnego. Pa!